Siemanko, z tej strony Daniel i dziś zapraszam Was na specjalny odcinek. Specjalny, dlatego że w końcu coś zamontujemy. Ale najpierw czeka nas mała przymiarka, mała poprawka, małe klejenie i dopiero wtedy przyjdzie czas na pierwszy montaż. Ale nie przedłużając, zapraszam Cię do drugiej części. A dokładnie zamontujemy dzisiaj butlę L P G. Z tej strony wszystko wygląda niby ok. Tutaj śruby, wielozawór, ale przejdźmy pod spód samochodu. Tu już wywierciłem sobie od dołu małe otwory w tych miejscach, w których chciałbym mieć nitonakrętki. Pokazywałem Wam to od dołu. To zerwę. Zrobiłem sobie taki szablon z kartonu. Jest to szablon otworów w zbiorniku gazu. I na podstawie tego szablonu chcę wywiercić otwory tutaj, poprzenosić, tak żeby wszystko na sto procent pasowało. Nitonakrętka wchodzi. Tutaj miałem mały problem, bo nitonakrętka na śrubę M dwanaście ma zewnętrzny obwód szesnaście milimetrów. Musiałem użyć, tak, użyć takiego wiertła stożkowego, bo mój zestaw wierteł kończy się na trzynastce. I co? Wkładam, ustawiam kamerę od dołu i zaciskamy. Otwory oczyściłem. Przygotowałem sobie taki zestaw, nitonakrętkę, nitonakrętkę, śrubę dziesiątkę o twardości dziesięć dziewięć i dwie podkładki. Dodatkowo sobie to troszeczkę oliwką zlubryfikowałem dla większego poślizgu. Co, wkładam, dokręcam.
To pierwsze zaciskanie troszeczkę mi nie pykło, bo popełniłem błąd i kręcąc śrubą yy, obracała się nitonakrętka w otworze. Teraz ulepszyłem swoją zaciskarkę w taki sposób, że trzymam za łeb śruby i kręcę nakrętką. Także sama nitonakrętka nie będzie się obracać w otworze. Z drugą też poszło mi tak sobie. Myślę, że błąd, jaki popełniłem, to zbyt e, duże otwory i nitonakrętka w ogóle się w nich nie zablokowała. I jak kręciłem nakrętką, to kręciła się razem ze śrubą. Ale myślę, że mimo wszystko nie rusza się i będzie dobrze to się trzymać. Także jeśli wy będziecie w taki sposób bez, bez odpowiednich narzędzi zaciskać nitonakrętki, to proponuję wywiercić otwór na tyle mały, żeby ją na siłę wbić, żeby mogła się w nim zablokować tymi swoimi ząbkami, a dopiero potem ściskać ją śrubą. Teraz przyszła kolej na otwór ten większy, żeby pasował do szablonu. I jak tutaj go wyciąć? Mam taką koronkę, tylko trudno będzie tutaj ją utrzymać, żeby wzięła yy, troszeczkę, połowę, połowę otworu. Więc wymyśliłem sobie taki szablon z panela podłogowego. Już powierciłem wstępnie otwory. Przykręcę ten szablon w miejsce, jak będzie zbiornik. I w panelu wywiercę otwór. Zostało akurat tyle metalu, ile mam wyciąć. I teraz panel mi będzie prowadził koronkę, a koronka będzie brała tą połówkę otworu. W D czterdzieści, żeby zlubryfikować delikatnie.
Tak wygląda prawie finalne zamocowanie zbiornika gazu. Tutaj tylko śruba troszeczkę wystaje, ale będzie na równo, bo dojdzie jeszcze wyciszenie w bagażniku i podkładka pomiędzy łbem śruby a, a zbiornikiem. I tu jeszcze jest taki otwór w tym wycinany, bo z tej strony to wszystko będzie zaślepione. Jeszcze nie wiem jak, ale jak wymyślę, to nagram. I tutaj troszeczkę zostało. Ale wymyśliłem, przymierzyłem zwykły korek pięćdziesiąt od kanalizacji. Ta średnica idealnie pasuje się ze średnicą wewnętrzną, więc korek bardzo ładnie wchodzi na to. I myślę, że to rozwiązuje problem, bo ładnie uszczelnia. Tylko go przerobię, czyli wytnę tutaj w środku otwór. Wytnę go w środku. Na to założę i obsmaruję tą masą uszczelniającą. Dziurę zakleję. Te dziury po śrubach też pozaklejam. Kolejny mały update. Wszystkie miejsca, gdzie będzie coś przylegało do karoserii, są pomalowane farbą i oklejone przed barankowaniem. Eee, tak to wygląda. Tutaj trochę odstaje. I jeszcze okleiłem boki. Baranek będzie wszędzie tutaj, gdzie jest, gdzie nie ma taśmy. Jeśli podobał Ci się film, daj łapkę w górę, napisz komentarz, jeśli chcesz coś dodać albo o coś zapytać i zasubskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami przygód. Do zobaczenia.